Dzień dobry kochani, witam się z Wami w nowym vlogu na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy w ogóle vlogmas u mnie. Spędzimy sobie razem 2 dni, czyli piątek i sobotę. Jak widzicie, na polu jest jeszcze ciemno, a to dlatego, że właśnie zbieram się na badania krwi. Dzisiaj będę robiła to, czego najbardziej się obawiałam, czyli krzywej cukrowej. Nie chcę tam <laughs> spędzić 2 godzin, strasznie się boję tego badania, ale zobaczymy się za 2 godziny, bo widzę, że kamera już mi powoli pada, więc chciałam się z Wami tylko przywitać i życzę Wam miłego dnia. Dzisiaj sobie spędzimy takie rozpoczęcie grudnia wspólnie, ubierzemy choinkę, pospędzamy trochę czasu, pokażę Wam, co szyję, a jutro są Mikołajki, więc też na pewno przygotuję dla Was coś fajnego do oglądania. Ja już wróciłam do domu, jestem strasznie obolała, ale szczęśliwa, że to badanie krwi mam już za sobą. Byłam jeszcze na zakupach z moją mamą, pojechałyśmy do Ciucholandu i udało nam się kupić całą siatę ubrań. I jeśli jeszcze się nie domyśliliście, to są to ubranka dziecięce. A to dlatego, że, <laughs> uwaga, uwaga, że jestem w 6. miesiącu ciąży, <laughs> więc ubranka się przydadzą. Teraz zabieram Was jeszcze chwilę ze sobą do pracowni. Chciałabym na chwilę popracować, bo jest 15. Myślę, że dzisiaj tak do 18 posiedzę. Muszę dokończyć 4 zamówienia, takie urocze, świąteczne, zimowo-świąteczne. Cieszę się, że zamawiacie też te nowe wzory, bo one są naprawdę tak urocze i nie mogę się na nie napatrzeć. Później chwila już relaksu dla mnie, bo dzisiaj tego potrzebuję. <laughs> Czuję się naprawdę zmęczona, ale to jest naprawdę dobry dzień.
Ja już powoli zbieram się do spania, to był naprawdę <laughs> intensywny dzień. Jeszcze chciałabym przez pół godziny poedytować tego vloga, żeby jutro mieć po prostu trochę łatwiej. Mam nadzieję, że uda mi się film dodać w niedzielę. Jak nie nagrywałam, to puściłam pranie z tymi ciuszkami, o których Wam mówiłam. Jutro będę segregować <laughs> dalej te ubranka. I jutro Wam też pokażę, bo po pracy zorganizowałam tą jedną komodę, tą jedną szufladę dokładniej, więc też Wam pokażę, jak to już wygląda, bo wygląda to moim zdaniem pięknie i się tym jaram, <laughs> że to już coś powstaje. Jutro też będzie bardzo intensywny dzień, bo są Mikołajki, tak jak Wam mówiłam, mamy już tam dużo planów, więc też Wam pokażę we vlogu. A teraz ja lecę spać i do zobaczenia jutro. Po powrocie od mojego młodszego brata, jak widzieliście, spotkaliśmy świętego Mikołaja. Musiałam położyć się na dwugodzinną drzemkę i to było mi naprawdę bardzo potrzebne. Chyba mój organizm przypomina mi, że potrzebuję więcej odpoczynku niż mi się wydaje. Więc resztę dnia mam zamiar spędzić na odpoczynku, regeneracji, żeby przygotować się na ten nowy tydzień. Miałam Wam też pokazać szufladę, którą już udało mi się troszeczkę zorganizować, więc Was tutaj zabiorę. Jeszcze oczywiście brakuje wielu <laughs> rzeczy, bo wiele rzeczy się jeszcze suszy, więc to jest tylko taka baza, <laughs> żeby potem móc uzupełniać, ale naprawdę bardzo mi się to podoba. Jak widzicie, do organizacji użyłam organizerów z Ikei, bardzo Wam je polecam. I wszystko ma swoje miejsce, jest też podpisane. Tutaj <laughs> można sobie znaleźć.
Jak wszystko mi wyschnie, będę dokładać, ale no wygląda to pięknie. Jakby dużo strasznie pomysłów mieli na tę grę.
No, fajne.
Że zmiana perspektyw w ogóle. Ej, tam do góry nie było coś?
To była chmura, ale nie wiem, czy byśmy skoczyli do nią.
No właśnie.
Już nie pójdziemy i tak. Jak się bije? A.
Tak, wszędzie.
To ma, patrzę sobie dobra. O!
Zabiłeś go?
No!
Przed snem poczytałam sobie jeszcze książkę, o której Wam już jakiś czas temu mówiłam. Nie całkiem martwa to książka, na którą <laughs> bardzo się cieszyłam, że ją zacznę. A gdy już zaczęłam, to okazało się, że wpędziła mnie w taki zastój czytelniczy, że praktycznie od 2 tygodni nie potrafię z taką chęcią, <laughs> własną chęcią siąść i coś poczytać, bo po prostu chcę skończyć tę książkę, ale motywacji zero. Jeśli czytaliście tę książkę, to dajcie znać, czy ona się potem rozkręca, czy Wam się w ogóle podobała, czy tak jak ja jakoś tak nie czujecie jej do końca. Jeśli dotarliście do tego momentu, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i komentarz Mikołajki. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu. Cześć!